Cześć kochani, z tej strony Randia, a dziś zagramy sobie w Papas Freezeria. Co będziemy robili w Papas Freezeria? Zaraz się przekonamy. O co chodzi, z czym chodzi, jak chodzi, czemu chodzi i czy w ogóle chodzi. Wciskamy play. No, oczywiście wybieramy nową grę. Mamy do wyboru Alberto lub Penny. No, oczywiście jestem dziewczyną, wolę wybrać sobie Penny. Wpisujemy swój nickname, oczywiście Randia. I intro. Co się dzieje? Jak to się stało, że dostaliśmy pracę? Gdzie jesteśmy? Co robimy? I na co pieniądze wydajemy? I tutaj nasza Penny idzie sobie do otwartej restauracji naszego papi Louiego. I papa Louis patrzy, o jaka godzina, ho, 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 trzeba iść. Oczywiście Penny zadowolona, teraz trochę zdziwiona. Dlaczego papa Louis? Ja, wszyscy ludzie idą do tej... Ja cię. Wszyscy ludzie przepłynęli, żeby iść do frizerii. Ale będzie miała roboty pełne ręce. Pełne ręce roboty będzie miała. I tym samym my. Ponieważ to my jesteśmy, jesteśmy nią. Nie zapomnijmy o tym. Okej, pierwsze zamówienie. Przychodzi do nas Mandy. Mandy, Mandy. Piękne masz włosy. Tak na boba ścięte. Tył krócej, boki dłużej. Ładnie wygląda. Ech, pierwszy raz gram ogólnie w tą grę i nie mam pojęcia, jak robić to coś, co będziemy tu robić. Nie wiem, chyba chodzi o jakieś takie zimne koktajle. Aha, tutaj się coś leje. Aha, i teraz wybieramy truskawkę. Dodajemy truskawki i wybieramy lody waniliowe. Klikamy guzik. Teraz musimy wymieszać to. Aha, i sprawdzamy tutaj ten czas. Musi być taki sam jak na naszym zamówieniu, czyli połowa. Gdzieś tutaj. W połowie musi być. I się mieszają te truskawki tutaj z tym, tymi lodami. Ok, gotowe. Ściągamy. Wydajemy. I teraz dodajemy bitą śmietanę, ponieważ mamy w zamówieniu bitą śmietanę. Czekoladę, ponieważ również jest w zamówieniu. Jak ja machała tak mocno, jak to jest tam pokazane, to wszystko jest obok. Posypka, posypeczka i wisienki. Tu są pokazane trzy wisienki. Dwa i trzy. Dobra, trzy wisienki i finish. Zakończone. Dajemy nasze zamówienie, które idzie w świat. Do Mandy. Co ty na to? dziewięćdziesiąt jeden! Świetnie! Świetnie, doskonale. Fantastic.
Bierzemy następnego klienta. Oczywiście bierzemy od niego zamówienie, który chce pojemnik rozmiar M, czyli średni. Do tego jakieś babeczkowe rzeczy, czekoladowe, bita śmietana, mieszać przez pół czasu, czekolada i ciasteczko Oreo. Tak mi to wygląda jak Oreo. Dobra. Tak. Do tego te ciastkowe. Czekoladowy. Proszę bardzo. I idziemy to mieszać przez pół czasu. Chwilę zaczekamy. Ale ładnie się to miesza, ślicznie to wygląda. Nabiera takiej barwy brązowej. I widzicie? I się to rozdrabnia na coraz mniejsze kawałki. Czyli tak jakby wrzucamy całość, a później mamy coraz więcej kawałków. <gasps> To już za długo trochę. No dobra. Bita śmietana do tego. Proszę. Bita śmietana i czekolada. Czekolada. Do tego tak. Oreo z lewej strony, Oreo z prawej strony, a na samym środku wisieneczka, która doda koloru całemu zamówieniu. Oddajemy. Trochę za długo się mieszało, wiem, ale co ty na to? osiemdziesiąt dziewięć. Myślałam, szczerze mówiąc, że będzie jednak te dziewięćdziesiąt, ale osiemdziesiąt dziewięć nie jest źle. Szczególnie, że dostaliśmy napiwek, czyli tipa. O, i tutaj teraz sobie będziemy przechodzić do następnego levela. Mamy ranking pierwszy. Continue. Continue. Oczywiście reklama frizerii. Na reklamy nie chcemy patrzeć. O, i mamy nowego konsumenta. Utah. Utah. I płatki. Ciasteczka. Dzień drugi. Dzień drugi naszej frizerii. Przychodzi Utah, ale ma wygląda, jakby pampersa nosiła. <laughs> Naprawdę. Utah. Będzie napój średni z tymi nowymi ciasteczkami, kawałkami ciasteczek, czekoladą, mieszany przez pół czasu. Ok. Yy, nalewamy do tego ciasteczka czekolada i mieszamy przez połowę czasu. Czy w tym czasie możemy zabrać jakieś zamówienie? Nie, nikt nie przyszedł, ale Utah tutaj stoi. Dobra, to się miksuje. O, jest tutaj ktoś. Cześć, Liza. Liza. Lisa. Żona Lisa. Taka Liza. Mona Lisa. Mona Lisa. No dobra, oczywiście najpierw musimy te pierwsze nasze zamówienie zrobić. To się miesza. Dobra, to zbudujemy sobie na szybko ten drugi napój.
Co ma być w drugim? Jakieś jagodowe rzeczy? Lodowe? Dobra, to też tutaj damy, niech się to miesza. Chwilę mamy do ściągnięcia nasze pierwsze zamówienie. Jeszcze momencik. Już nabrało ładnego kolorku. Ślicznie wygląda. Ok, ściągamy. To już wystarczy tyle tego mieszania. Idziemy na budowanie. Więc tak, tutaj będzie bita śmietana. Dobrze, czekolada. I y, tęczowa posypka. Jednorożec. I wisienka, proszę. Finish. Oddajemy to zamówienie. Utach. Smakuje ci? dziewięćdziesiąt siedem! Najlepszy wynik dzisiejszego dnia. Dobra. Tutaj gdzieś... Yy, a, to musimy stąd zabrać zaraz. Jeszcze chwila. To już będzie wymieszane. Lada chwileczkę. I już, dobra, zabieramy. Proszę bardzo. I tutaj musimy dać bitą śmietanę oczywiście. Bita śmietana to, to jest chyba taka podstawa do tych wszystkich napoi. I wisienkę. I nic więcej tu nie chcesz? No dobra. Skoro takie chciałaś to zamówienie, to masz. Liza? Żono Lisa? Mona Lisa. dziewięćdziesiąt sześć. O jeden mniej niż wcześniej. Ale jest spoko. Jestem zadowolona, szczerze mówiąc. O, następni klienci. Matt? Co byś chciał? Pojemnik średni, ciasteczko. O, czekoladę tu widzę. No to sobie dodałeś. Co? Take order. Mhm, to jest ten klient. Taki zły klient, który jest bardzo wymagający i zawsze wszystko musi mieć najlepiej. Może tym razem się postaramy dla niego, żeby było wszystko w porządku. Musimy najpierw zrobić jego zamówienie, bo to jest klient, który po prostu ma pierwszeństwo. Wiem, chore, bo według mnie nie powinien mieć pierwszeństwa. Co z tego, że jest wymagający. Okej, przejdziemy sobie do budowania tutaj, żeby od razu się też nam mieszało to zamówienie. Lody jasne. Masz, mieszaj się. Długo to trwa, to mieszanie. W ogóle te opcje w grach Papa Louie bardzo długo trwają, jeśli chodzi właśnie o smażenie, mieszanie, pieczenie, to bardzo długo trwa. Bo nieważne, czy się robi babeczki, czy się robi placki, zawsze trzeba czekać. Jest to takie bardzo długo trwające.
Ale ładnie się miesza. W ogóle odpręża mnie widok <laughs> tego, jak to się miesza. No nie wiem, czy może coś takiego być odprężające. Czy was to uspokaja jakoś? Czy to się miesza, że na to patrzycie? Dobra, nie wiem, głupoty opowiadam. Dobra, tutaj co trzeba zrobić? Mm, śmietana. Bita śmietana. Yy, te ciastka. Co to jest? Orzeszki. I jedna wisienka. Finish. Oddajemy zamówienie, proszę. Kahuna. Kahuna. Kahuna? osiemdziesiąt pięć. No spoko, myślę, że jak od klienta, który jest wymagający, dostać osiemdziesiąt pięć punktów, to jest dobry wynik. Okej, tutaj trochę za długo żeśmy pomieszali. No, damy sobie, proszę, bitą śmietanę, czekoladę, czekoladka dużo, tak? I wisieneczka, proszę. Proszę bardzo, zamówienie idzie do klienta Mata. Co ty na to? osiemdziesiąt dwa. No wiesz co? Wiesz co, no naprawdę. To już więcej dostaliśmy od tego klienta wymagającego. Nie zgadzam się z jego, z jego opinią. Nie zgadzam się. Dobra, przechodzimy. O, mamy drugi ranking już. Uuu, dobrze nam idzie. Naprawdę nam świetnie idzie. Dobra. Przechodzimy do reklamy. <laughs> Papas freezeria to go. Continue. O, mamy nowy sos. Truskawkowy syrop. Syrop truskawkowy. Dzień trzeci. Dzień trzeci w naszej fryzerii. Oczywiście idzie znowu Matt. On też wygląda, jakby nosił pampersa. O, pieluchę taką wielką. Matt, co chcesz? Tylko nie mów, że chcesz to samo, co ostatnio zamawiałeś. I czekolada? No wiesz co? I wiśnia. To jest dokładnie to samo zamówienie, które wziąłeś przed chwilą. Znaczy się dzień prędzej, bo to się na dni liczy. Tak naprawdę to wcale nie minęło tyle czasu. No może masz nadzieję, że tym razem nie będziemy tego miksować zbyt długo. Chciałeś coś? Aha, te, to, to, te lody chciałeś. Dobra, masz, mieszaj się. Ktoś przychodzi? Ktoś coś chce? Nie? A może jednak? O! <laughs> Faktycznie. Udało się. Weź zamówienie. Mandy, ty też wczoraj byłaś? Tak, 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 byłaś na pewno, bo podobała mi się twoja fryzura. I chyba znowu wziąłeś jakieś trochę podobne zamówienie. Albo się mylę. Nie wiem, może się mylę. Dobra, zbudujemy sobie to jej zamówienie tutaj.
Truskaweczka. Proszę bardzo, truskaweczka. Sosik truskawkowy, syrop. Syrop truskawkowy. I mieszamy. Dobra, to pierwsze zamówienie sobie tutaj dajemy, bo zaraz będziemy je ściągać. Ostatnio jak przyszedł do nas Matt, to dostał zbyt długo mieszane zamówienie. Mam nadzieję, że teraz uda się nam y, dać je takie, jakie powinno być. Ok, chyba będzie już w porządku. I tutaj, co ty chciałeś? Bitą śmietanę. Bita śmietana, proszę. Czekolada. Tak. I wisienka. Proszę bardzo. To twoje zamówienie. Jesteś zadowolony? Co ty na to? dziewięćdziesiąt pięć! Świetnie! Doskonale! Elegancko nam to poszło. Tutaj się jeszcze miesza chwilę. Jest tu ktoś? O, przyszła. Dobra. To, to, to tylko zmieszam i już tam do niej idę. Weźmiemy tutaj zamówienie. Utach. Takie rzeczy byś chciała. No co ty nie powiesz? Ale też masz ładne włosy. Takie rzeczy. Przechodzimy do budowania od razu. Tak. Tak. Te ciasteczka. Czekolada. I to trzeba wymieszać. Dobra, a tutaj mamy do dokończenia to zamówienie. Bita śmietana. Tak, czekolada. Posypka. I trzy wisienki. Raz, dwa, trzy. Finish. Proszę bardzo. Mandy? Ile? Ile dajesz punktów? dziewięćdziesiąt pięć! Bardzo ładnie. Doskonale nam idzie. Tutaj się dalej miesza zamówienie. Zaczekam, aż się wymiesza, żeby po prostu nie trwało to zbyt długo znowu. Bo później klienci nie są zadowoleni, jak mają takie bardzo malutkie kawałeczki tego, y, tych słodyczy w środku. Wolą mieć takie większe, porządniejsze, które jeszcze jak wpadną do buzi, to można je pogryźć. No różne rzeczy ludzie lu- lubią. Dobra. Bita śmietana. Czekolada. No dawaj tą czekoladę. No. Czekolada. Jednorożec. I jedna wisienka. Proszę, zamówienie do klienta. Utach? Co ty na to?
dziewięćdziesiąt cztery. Cieszę się. Bardzo się cieszę. A wy? Cieszycie się, że tak dobrze nam idzie? Take order. O, musiało długo czekać. Kapitan Cory. Kapitan Cory to jest wymagający klient, który nie lubi czekać i który nie lubi, jak y, coś mu się nie zgadza. A my bardzo lubimy robić na złość takim niektórym klientom. Dlatego w naszej, yy, w naszej knajpce nie dostanie tego, co oczekuje. Po prostu dostanie coś całkowicie innego, proszę. Mieszamy. Wystarczy już tego mieszania, czy jeszcze pomieszamy? Nie, no wystarczy, dobra. <laughs> Będzie miała takie. Dobra, co tu robimy? Dajemy bitą śmietanę. Jaki macie na to pomysł? Napiszcie w komentarzu, co powinnam tutaj zrobić. Ja myślę, że to Oreo dobrze będzie tu wyglądało, nie? Albo czekaj. Yy, orzeszki. Na to Oreo. Oreo, Oreo. <laughs> Damy trzy. Masz. Jeszcze trochę tej bitej śmietany. Masz więcej tej bitej śmietany. I teraz czekolada. Proszę. I na to y, posypka z jednorożca. <laughs> Jeszcze orzechów. Więcej orzechów. I polewa truskawkowa. I do tego wisienki. W ogóle zróbmy tak, żebyśmy dostali zero punktów. Czy jest możliwość dostać zero punktów w tej grze? Damy jeszcze więcej bitej śmietany. Tutaj trochę spadło, ale jeszcze troszkę dodamy tutaj. Bita śmietana, tak. I jeszcze czekolada. Więcej tej czekolady. Okej, i na górę co, Oreo? Spoko, może być Oreo. Tak. Doskonale. No dobra, niech jest jeszcze jedna wisienka. No dawaj tam tą wisienkę. No, super. Myślę, że takie zamówienie jej damy. Nie będzie zadowolona, ale może się uda nam zdobyć zero punktów, tak jak chcemy. Kapitan Cory, dasz nam zero punktów? Jest! Udało się dostać zero punktów i żadnego napiwku. <laughs> Udało się dostać zero w tej grze. Jaka zła. Jaka wściekła była. Kochani, proszę, zostawcie lajka, subika, dzwoneczek i widzimy się ponownie w następnych odcinkach. Dzięki, na razie, pa pa.